Każą normalnym być, mineralną pić, nałogom mówić nie. Toż to żyć nie da się, lekarze mówią, że już za późno jest, a ja centralnie mam. Jak ja kocham ten stan. Ha!
Witam Was serdecznie, moi drodzy. Chciałem tylko króciutka wrzuteczka. Panowie, krótka wrzutka. Zobaczyć tylko pewien przystanek autobusowy, mnie prosiła kobitka. No co, no chciałem wam wrzucić jakiegoś filma przed tym, jeszcze przed świętami, ale nic się, tak jak mówiłem, nie wydarzyło. Także taka mała prywata, no. Chodzi o to, że są święta, zbliżają się święta i chciałem z wami się tutaj pożegnać i złożyć wam serdeczne życzenia z okazji tych świąt wielkanocnych, żeby nie było, że o was zapomniałem. Podziękować wam przed świętami za oglądanie moich filmów. No i co, panowie? Życzymy, panie, panowie, wszyscy oglądający, znajomi, nieznajomi, ci co oglądają, ci co będą oglądać. No, chciałem wam życzyć wesołych, spokojnych świąt. Odłączamy się od pracy, nie myślimy o problemach z pracy. Bardziej rodzinnie. Mokrego dingusa, chociaż myślę, że w tej Wielkiej Brytanii to spadnie deszcz jak co roku. Także wszystko chyba, o co chciałem powiedzieć w tym króciutkim filmie. Nie wiem, jak będzie widać, bo tak wziąłem taki inny stojak, a w osobówce nie mam nic przygotowane w swoim. Także może to jakoś dziwnie wyjść. Zobaczymy. Zgramy, spuścimy. No patrzcie. Idą święta kultury zero. Nie chciał puścić. Także moi drodzy, mam zajechać chyba do tego parku tylko. Także moi drodzy, tyle w tym temacie. Jeszcze raz wesołych, spokojnych, radosnych. I co, będziemy się widzieć na szlaku, tak? Od poniedziałku, czyli w Bank Holiday, w ten śmigus dingus zaczynam. Śmigus dingus zaczyna, moi drodzy. Trochę niefortunnie pierwszy raz, jak na ten. Pierwszy raz, moi mili. <clears throat> Wezmę was może do siebie. Tak, nie wiem, czy mnie widać. Tak, czyli pierwszy raz będziemy zaczynać sobie święta. Znaczy drugi dzień świąt w sumie.
Cieszę się, moja mama przyjechała, posiedziała troszeczkę u mnie, teraz jest u brata. Także tak mi to bardziej rodzinnie przybliżyło to coś, te święta, bo miałem zamiar w ogóle jego nie z dziewczyną nie obchodzić. A tym bardziej, że następne święta, które wypadają w weekend. No ale cóż, dobrze jest jak jest, nie trzeba psuć. Także moi mili, widzimy się, nie wiem, coś mi może, coś jakiś ciekawy temat skoczy. Chociaż mam jeden ciekawy, chciałbym z wami porozmawiać, ale to już za kierownicą ciężarówki. No i tyle. Jeszcze raz, wesołych, radosnych i bywajcie. Bawcie się, cieszcie, nie pijcie za dużo, bo we wtorek za kierownicę. Trzymajcie się, moc z wami.